Dobra, czytam w swoim pierwszym odcinku Counter Strike dwa, czyli C S dwa. Yy, to jest, wiecie, pierwszy odcinek. Yy, czekajcie, bo mam tak, mamy, wiecie, wyposażenie. Aha, bo mam tu, wiecie, ogólnie wyposażenia. Czekajcie, mam ekwipunek. Mam mecze, sklepy. Czekajcie, no. No, to pójdziemy ci sobie chyba mecze pograć. Osób pójdziemy ci mecz zagramy. Dobra, lecimy z tym. Wiecie co, ja sobie może, wiecie, do terrorystów najpierw pójdę. No czemuż by nie, dobra i... Ło, ale ładny wiecie, headshot mi tu wyszedł. Aj, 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 aj. Wiecie, no tak to, wiecie, miało być, no ale okej. Okay. Bo już dawno, wiecie, w C S a nie grałem, także no... Weszłem, wiecie, z formy, no co mam wam powiedzieć. A też, wiecie, już dawno na, na live, wiecie, też żeśmy nie grali, no to jest, wiecie, pierwszy dopiero odcinek. Ajajajajajajaj. Wiecie, no ładny, wiecie, miał killa, no naprawdę, no. Ajajajajaj, czekajcie. Powiem wam, no cieniutko, cieniutko, wiecie, przegrywamy. I to, wiecie, tak, że naprawdę, naprawdę, wiecie, tak przegrywamy, ale no nie, wiecie, się podszkolę trochę z tego, bo czemuż by nie. No muszę, wiecie, się podszkolić, no może, wiecie, wrócę na tym na live'ach po prostu. Z C S-em trochę. Co, mój kill też był? Czy nie, czy ja się, wiecie, mylę?
Dobra, czekajcie. Aj, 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 tu mnie, wiecie, z tyłu zaatakował. No niedobrze, no niedobrze wam powiem. Aj, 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 aj. Czekajcie, skąd, skąd? Skąd, wiecie, mnie atakuje, tylko... No, wiecie, pojęcia właśnie... Skądś mnie atakują, tylko... Aj, ale prosto, wiecie, próbowałem, wiecie, w tą głowę, no. Strzelać, jeżeli o to chodzi. Aj. Czekajcie, no, próbuję go tam... Aj, no myślałem, że będę miał killa, ale... Nie tym razem, moi drodzy. Kurczę, no. Aj, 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 aj. Kurczę. Aj, aj, aj. No ale wam powiem, mecz idzie niby, wiecie, w dobrą, fajną stronę. Ale też, no tak sobie, jeżeli o to chodzi. Kurczę, bo oni, wiecie, mi jakoś tak strzelają, że ja... Wiecie, o, muszę headshoty, wiecie, strzelać, może to, wiecie, coś mi, wiecie, pomoże. O, wow, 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 ale fajnie. Kill poszedł, no dwóch, wiecie, fajnie, fajnie, wiecie, teraz poszło. Naprawdę, wiecie, tych dwóch poszło ładnie. Skąd, skąd, skąd? Ajajaj. Dobra, poszedł. O, mamy życie stu już zabitych. Ajajaj, ajajaj. Jajajajajajaj. Z kampy, wiecie, też kroją i...
Nie, trzeba dzisiaj chyba poszkolić się trochę na tych odcinkach i może poza odcinkami też, bo no wiecie, też dawno wiecie nie grałem, no. Wiecie, już też chyba z miesiąc na live nie grali i czy nawet dwa miesiące, to się potem się człowiekowi zapomina. Aj, aj, aj. Aj. Dwóch mi, wiecie, obeszło, no i to jest, wiecie, właśnie takie najgorsze, jak wiecie, no dwóch właśnie się skampi na jednego, no. To wiecie, najgorsze, wiecie, jest z tym, że to każdy, wiecie, na każdego, wiecie, jakby idzie, no i to szczerze powiedziawszy tak jest słabo, no. Giń, aj. Dobra, mamy. Żeby ktoś tu do mnie się, wiecie... Okej, dobra, poszedł, kolejny. Ajajaj. Kacza dostałem. Kurczę, kurczę, kurczę. Niedobrze. Ajajaj. Dobra, poszedł. Jeszcze go, wiecie, tam dobiłem trochę. Ajajaj. Zanim ja, wiecie, tą snajperkę też, wiecie, uruchomię, wszystko, to wiecie, no też to mi trochę, wiecie, czasu zajmie, no. Kurczę, skąd mnie, wiecie... Spróbuję się zasłonić. Aj!
Pięć, dobra. Okej, czekajcie, gdzieś tu był kolejny. Dobra, także cóż, dziękuję wam za odcinek, za oglądanie. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję koniecznie zostawcie, jeżeli jesteście na tym kanale, żeby was żaden film ani live was się nie ominął. Zobaczcie poprzednie filmy i do zobaczenia. Cześć.